I teraz pozwolę oddać sobie głos zdecydowanie mądrzejszej i piękniejszej e, części e, kadry zarządzającej, czyli pani dyrektor Ewie Sulowskiej.
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, oczywiście naszego pana dyrektora nigdy nie opuszcza humor. To żart, bo ja nigdy nie dorównam tej osobie, jeśli chodzi o, że tak powiem, przemowę i kontakt z gośćmi, ale postaram się, postaram się w skrócie podzielić się tym, co przeżyłam przez ostatnich kilka dni, kiedy przygotowywaliśmy się do tego wydarzenia, kiedy pochylało, kiedy pochylałam się nad dokumentami, nie tylko tymi, że tak powiem, bieżącymi, ale tymi archiwalnymi. W ręce moje, czy w rękach moich były właśnie kroniki, pierwszy protokół Rady Pedagogicznej z czterdziestego piątego roku, który, że tak powiem, przewertowałam prawie od początku do końca. I chciałabym Państwa zabrać właśnie w taką podróż w ten tysiąc dziewięćset czterdziesty czwarty rok, ale też porównać ten czas z czasem, który jest w tej chwili, czyli z rokiem szkolnym dwa tysiące dziewiętnasty dwa tysiące dwudziesty. Przenieśmy się w czasie na chwilę. Jest rok tysiąc dziewięćset czterdziesty czwarty, osiemnastego października. Ma miejsce pierwsze formalne spotkanie pani Marii Sadzewicz z sześcioma pedagogami, którzy decydują się powołać gimnazjum w Łochowie, a niespełna miesiąc później już zaczynają się zajęcia. Wtedy to były zajęcia zorganizowane dla pięciu klas. Były dwie klasy pierwsze, dwie, jedna druga, jedna trzecia i jedna czwarta klasa. Były to klasy łączone, ponieważ jak doczytałam również siedziba naszej szkoły to były dwie izby, dwie niewielkie izby, gdzie odbywały się zajęcia. W tym roku szkolnym, drugiego września rozpoczął się rok szkolny. W murach tego obiektu, tej szkoły pojawili się uczniowie z dwudziestu klas, w tym dziewięciu klas pierwszych. To blisko sześciuset młodych ludzi, którzy uczą się przedmiotów ogólnokształcących w liceum, ale również przedmiotów zawodowych w technikum teleinformatycznym i technikum logistycznym. Wtedy trzeciego września, bo takie mamy dane z protokołu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, rozpoczynało pracę dziewięciu nauczycieli. Obecnie to trzydziestu jeden pedagogów zatrudnionych na cały etat i dziewiętnastu na niepełny etat. Ówczesnym dyrektorem była już wspominana pani Maria Sadzewicz, którą też pan dyrektor tutaj wspomniał, nazywano babcią ze względu na wiek, bo kiedy zakładała tę szkołę, miała sześćdziesiąt dwa lata.
Jej wygląd, taki troskliwy sposób podejścia, myślę też do tych młodych ludzi sprawił, że tak była przez nich postrzegana i tak była nazywana. Była kobietą niezwykłą, jak podają też źródła, w dość nowoczesny sposób prowadziła zajęcia, sprowadzała też pomoce naukowe po fenoloftaleinę, która jest mi bliska, ponoć pieszo chodziła do Warszawy. A jeden z wychowanków tak wspominał pierwszy wykład z fizyki. Pani Maria Sadzewicz cichym, ale dostojnym głosem mówi do swoich podopiecznych. Jest ranek, na trawie lśnią krople rosy. Słońce wschodzi, jego promienie ogrzewają ziemię. I co się dzieje? Trawa wysycha, a rosa paruje. Ten wychowanek również e, mówił, że przygotowywali właśnie wraz z panią Marią Sadzewicz pomoce naukowe, na przykład z kabli telefonicznych porozrzucanych gdzieś tam na pobojowiskach. E, jak również udało się naprawić e, dynamo używane przez niemieckie wojska do oświetlania wozu sztabowego. I wracamy, rok szkolny dwa tysiące dziewiętnasty dwa tysiące dwudziesty. W naszej szkole e, rok szkolny rozpoczął po raz dwudziesty pierwszy pan dyrektor Andrzej Suchenek. Z przyzwoitości nie informuję o wieku, bo ponoć tylko kobiety są czułe na tym punkcie. Z ogromną przyjemnością pozwolę sobie porównać panią Marię i Andrzeja. To dwóch wspaniałych dyrektorów, dla których dobro dziecka, jego właściwy rozwój były i są najważniejsze. Szlachetność, pokora serca, dobroć i ciepło przekazywane innym ludziom sprawiały i sprawiają, że są autorytetami pedagogów i dyrektorów. Oddanie i cenny wkład do szkoły sprawiały i sprawiają, że jej wizerunek wciąż zyskuje uznanie w społeczności lokalnej i nie tylko. Co prawda obecny dyrektor nie jest fizykiem i chemikiem, jak pani Sadzewicz, ale przecież ma zastępcę chemika, który, jestem przekonana, godnie przekazuje wiedzę i wartości, tak jak niegdyś pani Maria. siedemdziesiąt lat wcześniej nauka odbywała się, już wspominałam, w dwóch niewielkich izbach. Obecnie pracujemy w dwudziestu salach lekcyjnych. Mamy również do dyspozycji stołówkę, bibliotekę, halę sportową, pokój nauczycielski, gdzie również odbywają się w tym momencie zajęcia. Jak podaje pierwszy protokół, uczniowie otrzymywali bezpłatnie kawę, cukier i mleko, a praca nauczycieli początkowo opłacana była w naturze, głównie ziemniakami i tłuszczem, a potem ze składek rodziców. W naszej stołówce korzysta z posiłków około jedna trzecia młodzieży, która co prawda płaci za posiłek, ale myślę, że jest to kwota około e, trzy razy mniejsza niż gdzieś tam w lokalach gastronomicznych, a my, nauczyciele, każdego pierwszego miesiąca otrzymujemy pensję na nasze konta.
Pierwszy rok nauki zakończył, y, zakończyło małą maturą dziesięciu młodych ludzi, którzy później ukończyli wyższe uczelnie i stali się znakomitymi specjalistami. Mamy nadzieję, że ten rok szkolny dwa tysiące dziewiętnasty dwa tysiące dwudziesty dla wszystkich naszych y, wychowanków zakończy się dobrze. Maturzyści y, ukończą szkołę i zdadzą maturę, a egzamin, a pozostali uczniowie otrzymają promocję do y, następnej klasy. Y, Drodzy Państwo, jeszcze jedno wspomnienie. Pierwszy zjazd odbył się w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku, czyli po dwóch latach, a jeden z absolwentów tak napisał: Jak miłe wspomnienia łączą mnie z tutejszym gimnazjum, niech świadczy to, że przybyłem na pierwsze wezwanie. Jestem przekonana, że i Państwa łączą miłe wspomnienia z tą szkołą, skoro przyjęliście Państwo zaproszenie. Za co z całego serca dziękujemy i ży-, i życzymy, czy zapraszamy do wspólnego świętowania.
Po wysłuchaniu Ewy, mojej wspaniałej zastępczyni, pomyślałem sobie przez chwilę, że zakres wolności, jaki daję w tej szkole, chyba nieraz jest zbyt duży. Ja pięć lat temu już wykreśliłem z regulaminu pracowniczego to, że pierwszym obowiązkiem pracownika jest chwalić dyrektora. Natomiast to chyba się tak utrwaliło, pani dyrektor, jestem, że, że ciągle tak jest. Drodzy Państwo, ja bardzo przepraszam, patrzę na Michała Postka, naszego absolwenta, a powinienem go też powitać, bo przecież Michał Postek reprezentuje, jest doradcą społecznym pana marszałka Adama Strudzika, a przy okazji prezesem naszego Łochowskiego Stowarzyszenia C D i naszym absolwentem. Witam, witam Cię, Michał, serdecznie. I to już chyba na tyle tych naszych oficjalnych wystąpień. Oddaję głos panu Michałowi Kołodziejkowi.
Proszę wszystkich o powstanie. Baczność. Poczet sztandarowy Liceum Ogólnokształcącego imienia Marii Sadzewiczowej w Łochowie. Wstąp.
Spocznij. Proszę usiąść.